Jeszcze raz. Jesteśmy w Rudach. Nieprzypadkowo, gdyż dzisiejszym tematem naszej wycieczki będzie woda. Dlaczego woda? Bo Anka po prostu <laughs> lubi wodę i chcemy Wam pokazać fajne rzeczy, fajne atrakcje związane właśnie z wodą. Znajdujemy się na parkingu w Rudach, które leżą w centrum Parku Krajobrazowego cysterskie kompozycje krajobrazowe Rud Wielkich. W malowniczej okolicy pozostało wiele pamiątek związanych z działalnością cystersów oraz sam pocysterski zespół klasztorno-pałacowy. Same Rudy są jednym z elementów europejskiego szlaku cysterskiego. Przecinają je ponadto znakowane szlaki turystyki pieszej i rowerowej.
Tak, jak už bylo řečeno, téma tohoto dílu bude znět voda. A chceme vám ukázat zároveň krásné vodní nádrže, které jsou tady v pohraničí. A k tomu vám ukážeme, jak krásný je polský podzim.
To co, Anka? Wsiadamy na rower, a jedziemy.
A jedeme.
I za chwilę Wam powiemy, gdzie jedziemy.
Aby dotrzeć do Rud Raciborskich, gdzie znajduje się opactwo cystersów i park krajobrazowy, ruszamy samochodem z Raciborza. Mamy do przejechania 23 km. Na miejscu, obok byłego klasztoru, znajduje się duży i wygodny parking. Stamtąd rowerami jedziemy przez przyklasztorny park i kierujemy się do stacji kolejki wąskotorowej, a następnie przemieszczamy się dalej nad Zaporę Rybnicką. Jedziemy przez park, który znajduje się przy pocysterskim kompleksie pałacowo-klasztornym. Ten park liczy 84 hektary, więc jest ogromny. Można właśnie spacerować, można jeździć rowerem.
Tak, přátelé, když projíždíme parkem, můžeme tady najít spoustu zajímavostí. Mezi jinými je tady dub papeže Jana Pavla II. Dívejte, je tady i pamětní kamen. A dívejte na ty barvy kolem.
Przejeżdżając przez park, kierujemy się w stronę Stodoł. Tam stodoły leżą nad Zalewem Rybnickim i z Rud jest zaledwie parę kilometrów. Trasa niezwykle interesująca, płaska. Anka w lewo! Anka czasem bywa zagubiona pośród tych drzew, krzewów, zbiorników wodnych, kładek. Tego tu jest naprawdę dużo. Tak jak wspomniałem, jest tutaj mnóstwo mostków i za chwilę będę przejeżdżał przez jeden z nich. W drodze do Stodół warto zatrzymać się przy kolejce wąskotorowej, zabytkowej kolejce wąskotorowej, więc zobaczymy, jak to tu wygląda.
Jak už bylo řečeno, jsme na památní stanici. Je tady informační centrum a navíc je tady takové malinké muzeum, takže můžete se podívat na hnací vozidla a další vozy, které už nejezdí. Můžete tady si udělat krátký výlet tím, co stojí vzadu. A jsou dvě trasy, tak jedna má dohromady délku 8 km, druhá má dohromady délku 7 km. Tak vlak odjíždí každou hodinu a lístky, jízdenky vlastně na tento vlak můžete tady koupit v tom informačním centru. Tak, tady jsme v informačním centru. Uvidíte tady spousta propagačních materiálů, tak no, vypadají moc krásně a zajímavě.
Zobaczyliśmy, jak wygląda kolejka wąskotorowa. No to ciśniemy teraz na stodoły. Taką szeroką aleją, bardzo wygodną. Polecamy. Całe rodziny tu możecie sobie przyjechać, bo ścieżka jest bardzo łatwa, nie ma żadnych wzniesień. Prościutko, kilka kilometrów i jedziemy nad Zalew Rybnicki.
Ahoj, takže pokračujeme v téma voda. Jsme ve městě Rybník a nacházíme se u vodní nádrže, která chladí turbiny elektrárny. A co je tady zajímavé, ta vodní nádrž má plochu 550 hektarů.
Dobrze, to jedziemy. Jedziemy na wał, który znajduje się nad Zalewem Rybnickim. Anka mówi, że to jest Rybnik, a to jest jedna z dzielnic Rybnika, Stodoły, mała miejscowość. A my wjeżdżamy na zaporę. Dmucha dzisiaj niesamowicie. Trzeba czapkę przytrzymać, no ale widoki, wam powiem, niezwykle ciekawe. Czujemy się jak nad Atlantykiem. Jedziemy dalej wałem w kierunku przystani, którą widać z oddali. Jest tam możliwość wynajęcia łódki, żaglówki, którymi można popływać po zalewie. Jak wjeżdżaliśmy nad zaporę, to widzieliśmy hotel z restauracją, z widokiem nad zbiornik wodny. Warunki dzisiaj do żeglowania świetne. Jak lubicie taki sport, to miejsce do tego jest idealne. Przyjechaliśmy do Hlucina, aby wam pokazać zbiornik wodny. No ale <laughs> zamiast wziąć się do roboty, to Anka się wzięła najpierw do mojego kołacza. Całego zeżarła. Do Hlucina w Czeskiej Republice wyruszamy z Krzanowic. Mamy do przejechania 20 km. Kierujemy się na Chuchelną, następnie Piszcz i dojeżdżamy do Hlucina. Tutaj przesiadamy się na rowery i jedziemy zobaczyć zbiornik wodny w Hlucinie.
Jsme dnes ve sportovním areálu Hlučín. Je to tady vodní nádrž po bývalé štěrkovně. Kromě toho, že můžete si tady přijet, opalovat, plavat, tak je to perfektní místo pro vodní sporty. A navíc v létě se tady koná letní hudební festival Štěrkovna Open Air Festival.
Taką ciekawostką, którą warto dodać, jest plaża nudystów, która tutaj funkcjonuje w okresie letnim.
Byłeś?
Nie, ja nie byłem, ale wiem, że jest. No, jesteśmy tu w październiku, więc ośrodek jest zamknięty, ale widzimy, że brama jest otwarta. Wjedziemy na rowerach i spróbujemy Wam pokazać, jak to wygląda.
Lecimy.
Na Szczecin.
Tak, jsou tady další sportovní zařízení, jako jsou dětská hřiště, je tady hřiště pro volejbal a tak každopádně se tady nudit nebudete a každý si najde něco pro sebe.
Jest tutaj taka ciekawostka, bo można pojeździć na nartach wodnych. Nie za motorówką, ale jest tu zrobiony coś w rodzaju takiego wyciągu linowego orczyka. Łapiesz się za ten orczyk i ciągnie cię <laughs> ta lina przez całe jezioro. Naprawdę świetna zabawa, a szczególnie zabawa dla obserwujących. Zwykle bywa tak, że ci początkujący, no to udaje się im za trzecim razem <laughs> wystartować, a pierwszy i drugi raz no to lądują w wodzie.
Končíme teď další díl programu Holka Polka na cestě. Teď jsme probírali téma voda, ale nejenom voda. Pokud jste si všimli, tak navštívili jsme i další zajímavá místa, jako je třeba památková úzkorozchodná stanice nebo klášterní komplex v obci Rudy.
Znaczy te ośrodki mają także tą zaletę, że można powiedzieć, że praktycznie przez cały rok można z nich korzystać. No oprócz Hlucina. <laughs> Może oprócz Hlucina.
No i oprócz Zalewu Rybnickiego.
Ale można zwiedzać.
Ale można przejechać się rowerem, przespacerować.
Można przejechać się i przespacerować się można. Gdyż zimą wyglądają te miejsca też urokliwie. I zachęcamy do odwiedzania po prostu tych miejsc. No i jak Wam się ten odcinek podobał, to zachęcam do subskrypcji, do lajkowania i podnieść i co?
Palec hop!
Bywajcie!
Ahoj!
Cześć!
Ty, a zostaw to, jak się z siebie nabijam.